Cześć, tu Ola, a to jest program Summer City w ESKA T V Hity na czasie.
Kaśka? Dziś prosto z przepięknej Chorwacji, z nad ciepłego Adriatyku, poprowadzimy specjalnie dla Was program Summer City.
Złapiemy trochę słońca i oczywiście opowiemy Wam o najlepszych i najgorętszych ploteczkach.
Oglądacie program Summer City w ESKA T V Hit na czasie. O tym, że Ola Kwaśniewska bierze ślub, dowiedzieliśmy się wszyscy od jej mamy. Sama zainteresowana w ogóle nie wypowiadała się na ten temat, ale jednak reporterzy są dociekliwi, więc postanowili zapytać Olę, jak to jest z tym ślubem, a ona powiedziała, że ani nie potwierdza, ani nie zaprzecza. A jeżeli kobieta tak mówi, to wiadomo, że to jest prawda.
Oglądacie program Summer City w ESKA T V Hity na czasie. Pamiętajcie o tym, żeby pojawić się w Gdańsku dziesiątego i jedenastego sierpnia, bo tam odbędzie się impreza Gdańsk dźwiga muzę. Bardzo fajne warsztaty taneczne, bitwy taneczne, no i super fajne koncerty, a dokładnie dziesiątego sierpnia wystąpi Neka. Oglądacie program Summer City w ESKA T V Hity na czasie. My dzisiaj z Kasią bawimy się w przepięknej Chorwacji, ale jestem pewna, że w Polsce jest równie dużo bardzo fajnych miejsc. A jeżeli macie ze sobą jeszcze aparat fotograficzny, to róbcie dużo zdjęć, bo będziecie mogli skorzystać z aplikacji na Facebooku Wakacyjna Mapa Polski.
Prawie Ola wszystko wam powiedziała i ja tylko dodam, że raz w tygodniu autor najlepszego zdjęcia zostanie nagrodzony starterem Playa i uwaga, uwaga, nagroda główna.
Telefon Sony Xperia. Oglądacie program Summer City w ESKA T V Hity na czasie. Ania Mucha przyznała, że co roku wybiera się w najbardziej egzotyczne miejsca na świecie, ale w tym roku niestety będzie inaczej.
W tym roku na wakacje jedzie z małą Stefanią, dlatego muszą jej wystarczyć Wyspy Kanaryjskie, bo przecież do egzotycznych krajów nie pojedzie z małym dzieckiem.
Ach. Ale obiecała, że kiedy mała Stefania tylko podrośnie, na pewno ją gdzieś zabierze.
Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Demi Moore ma naprawdę ciężki żywot. Nie dość, że rozstała się z Ashtonem Kutcherem, to teraz ma jeszcze problemy ze swoimi córkami. Dziewczyny pokłóciły się ze swoją matką i ponoć kiedy jedna z nich miała urodziny, Demi nieproszona przyszła na imprezę i zrobiła wielką awanturę. A ponoć aktorka jest wściekła na swoje córki, bo te w dalszym ciągu chcą utrzymywać kontakt z Ashtonem, na co oczywiście ich matka nie jest w stanie się zgodzić. Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Wszyscy na pewno kojarzymy naszą Miss Stadionową, Natalię Siwiec, która to otwarcie przyznała, że zrobiła sobie piersi i zrobiła sobie usta. A że zrobiła sobie piersi, to bardzo je mocno eksponuje.
Ostatnio pojawiła się w pewnym programie śniadaniowym, gdzie opowiadała, jak to mężczyźni popełniają błędy przy podrywie.
Ja jeszcze muszę tylko dodać a propos tych piersi, że w tym programie była bez biustonosza i piersi sterczały jej w różne strony, Ola.
Musiało być gorąco w tym programie.
Panowie na pewno zwiększyli oglądalność tego programu.
Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Pamiętajcie o tym, że w S K T V możecie wygrać bilety na imprezę Gdańsk dźwiga muzę. Wystarczy, że zrobicie sobie zdjęcie z takim dmuchanym zwierzątkiem, jak na przykład ta foczka, co sobie w tle przed chwilką pływała, i wyślecie takie zdjęcie do nas na adres konkurs małpa s k kropka t v, a być może bilety powędrują właśnie do Was.
Oglądacie program Summer City w S K T V Hit na czasie. Jesteśmy w pięknej, słonecznej Chorwacji, ale nawet tutaj czasami musimy coś zjeść. Więc pewnego wieczoru razem z Aleksandrą Kot, która stoi koło mnie, i naszą reżyser wybrałyśmy się na kolację. Zamówiłyśmy jedzonko i spokojnie czekałyśmy. Oczywiście ja i nasza reżyser dostałyśmy jedzenie, ale Aleksandra siedziała i się na nas patrzyła.
Tylko, tylko nie ja. I tak czekam pięć minut, dziesięć, piętnaście, one już zjadły, ja bez jedzenia stwierdziłam, no idę do tego pana, mu powiem.
Ale chciałyśmy się podzielić, nie mów.
No chciałyście, no idę do pana, pytam się, no gdzie ta moja pizza? A on złapał się za głowę, mówi, dobra, robimy, bo zapomniałem, ale w międzyczasie, uwaga, przyniósł nam butelkę szampana.
Moi drodzy, jakie byłyśmy przeszczęśliwe, stwierdziłyśmy, że będziemy zawsze chodzić z Olą na kolację. Szampana oczywiście wypiłyśmy, ale na szczęście bąbelki były bardzo małe i nie uderzył nam do głowy.
Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Do niedawna Weronika Marczuk była bardzo szczęśliwa w ramionach Rafała Maseraka, ale para się rozstała, a my w tym programie powiemy Wam dlaczego.
A dlatego, że Rafał nie myślał o tym związku na poważnie. Weronika chciała dzieci, a on chyba niekoniecznie.
Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Na pewno pamiętacie, że Rihanna i Chris Brown kiedyś byli parą, ale rozstali się po tym, jak piosenkarz pobił Rihannę i ta nie mogła się potem bardzo długo pozbierać. Teraz, po kilku latach, zaczęła z nim współpracować. Dlaczego? Zapytana o to powiedziała, że wie, że Chris już nigdy więcej na nią nie podniesie ręki, a to, że razem współpracują, wywołuje ogromny skandal, a ona lubi, kiedy dużo się o niej mówi.
Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Jeżeli kiedyś marzyliście o tym, żeby zamieszkać w jakimś domu, w którym kiedyś mieszkała jakaś sławna gwiazda, to mam dla Was propozycję nie do odrzucenia, ponieważ Mariah Carey sprzedaje swoją willę za, uwaga, pięć i pół miliona dolarów i uważa, że to bardzo atrakcyjna cena. Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Okazuje się, że mama Maćka Zakościelnego nie jest zbytnio zadowolona z być może jego przyszłej żony, mimo że jeszcze jej nawet nie poznała.
Ponoć mama Maćka powiedziała, że wszyscy uwielbiają Dianę, czyli jego dziewczynę, ale ona nie pała do niej zbytnią sympatią i chyba to się nie zmieni. Moim zdaniem Diana naprawdę ma słabą sytuację, bo kiedy teściowa cię nie lubi, to jest murowana awantura przez całe życie.
Ale ja kompletnie nie rozumiem mamy Maćka, ponieważ znam Dianę osobiście i jest naprawdę bardzo sympatyczna i miła.
Ola, ale wiesz jak to jest, kiedy jakaś kobieta przychodzi do domu i porywa ci twojego jedynego ukochanego synka?
Tak. To jest wojna.
Oglądacie program Summer City w ESKA T V Hity na czasie. Na pewno kiedy korzystacie z jakiegoś internetowego czatu, nie jesteście pewni, z kim rozmawiacie, bo nie wiecie, kto siedzi po drugiej stronie. Ale na stronie ESKA T V w w w kropka eska kropka t v mamy specjalnie dla Was utworzony czat, dzięki któremu możecie rozmawiać z ludźmi pewnymi, bo wszyscy mamy takie same zainteresowania. Oglądamy dobre programy, które emitujemy w ESKA T V i słuchamy najlepszej muzy.
Oglądacie program Summer City w ESKA T V Hity na czasie. Tom Cruise ostatnio nie ma zbyt wielu powodów do radości, za to ma jeden potężny powód do dumy. A chodzi mi tutaj o jego siedemnastoletniego syna Conora, który okazuje się, że być może stanie się drugim Davidem Guettą, bo ma niesamowity talent D J-ski, a ja nie mogę się doczekać momentu, kiedy wpadnę do jakiejś dyskoteki i usłyszę jego hit.
Kochani, dzisiejszy program Summer City w ESKA T V Hit na czasie już się niestety kończy, ale my z Olą nie jesteśmy smutne, bo jeszcze tutaj trochę zabalujemy.
Było naprawdę fajnie, a jeżeli wam ciągle mało, pamiętajcie, że jutro dokładnie o dziesiątej znowu startujemy z programem Summer City w ESKA T V.
Do zobaczenia!